Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dziś zapraszam Was na krótką recenzję. I tym razem będzie to recenzja zestawu kosmetyków, zestawu z firmy Benefit, więc znowu wkraczamy w, ten, w tą wyższą półkę cenową. I jest to zestaw Perk Up and Away, zapakowany w takie bardzo estetyczne opakowanie, a la walizka, a la kosmetyczka. Nie, nie ukrywam, że opakowanie przykuło moją uwagę i było jednym z czynników, które spowodowały, że zestaw znalazł się u mnie w, w zestawie, w moim zbiorze kosmetyków. Zapłaciłam za niego w Australii sześćdziesiąt dziewięć dolarów, tak mi się wydaje, albo pięćdziesiąt dziewięć, albo, albo sześćdziesiąt dziewięć. Wydaje mi się, że sześćdziesiąt dziewięć. Cena, powiedziałabym, wysoka, jeżeli tylko weźmiemy pod uwagę, ile musimy zapłacić, ale biorąc pod uwagę, że sam jeden produkt z Benefitu może kosztować około pięćdziesiąt, to wydaje mi się, że zaoszczędziłam, ponieważ mamy tutaj trzy produkty pełnowymiarowe i dwie miniaturki. I już Wam pokażę, co mamy w środku. Mamy pięć produktów, tak jak powiedziałam, trzy pełnowymiarowe. Jest What'sup, to jest taki rozświetlacz kremowy. Jest possie tint, czyli róż w takiej formie płynnej, taki a la żel, taki bardzo rozwodniony żel. Mamy miniaturkę tuszu They're Real, pełnowymiarowy róż Dandelion i Porefessional to jest taka baza pod makijaż, która ma optycznie zmniejszać widoczność porów. Zacznę może od What'sup. Wygląda tak. Z jednej strony mamy taką gąbeczkę, którą możemy rozetrzeć ładnie produkt. Z drugiej strony z takim, taką jakby zatyczką jest rozświetlacz. Rozświetlacz ma taki kolor ym, szampański, taki coś pomiędzy, nie wiem czy zobaczycie tutaj, o, coś pomiędzy złotem i takim właśnie kolorem szampana. Więc moim zdaniem taki odcień pasuje wielu karnacjom, ale raczej w tonacjach ciepłych. Ja takie odcienie bardzo lubię, więc często tego rozświetlacza używam. Daje bardzo fajny efekt. Jak ja go używam, nakładam delikatną warstwę na palec, oczywiście czysty, palcem aplikuję na szczyty kości policzkowych i wtedy ewentualnie jeszcze tą gąbeczką rozcieram granice, jeżeli uważam, że jest to potrzebne. Można go także nałożyć sobie pod łuk brwiowy. Bardzo fajny produkt, jestem z niego bardzo zadowolona. Possie tint mam dziś na policzkach, nie wiem czy jest to, na ile będzie to widoczne na filmiku. To jest taki odcień różowy, tak to jest określone. Taki makowo-różowy, tak go określili. Moim zdaniem jest to taki bardziej jasny, jasny róż. Zawsze jak patrzyłam na ten produkt w, na stoisku Benefit, to wydaje mi się, że będzie za jasny, że będzie zbyt różowy, ale po wypróbowaniu mogę stwierdzić, że jest to bardzo przyjemny, bardzo dobrze wyglądający odcień, raczej taki wpadający w ciepły, w ciepłą tonację róż, który mi akurat pasuje. Ja najczęściej używam raczej róży brzoskwiniowych, takich bardziej wpadających w tą tonację. Natomiast ten mogę spokojnie zaaplikować i na co dzień, i do takich właśnie makijaży mocniejszych. On nie jest bardzo intensywny, a to jest taka, taki róż, który naprawdę utrzymuje się przez cały dzień. Ja ten produkt aplikuję bezpośrednio na pędzel, pędzel nie nakładam go nigdzie na, na dłoń, bo potem tego nie zmywa, on tak barwi skórę, więc ja go nakładam na pędzel typu, typu stippling brush i po prostu najpierw lekko wklepuję i zaczynam szybko rozcierać. Z tym produktem trzeba pracować dosyć szybko, bo on jak zaschnie, to już no, zostanie taką, taką plamą, więc przy takiej aplikacji pędzlem stippling brush nie nakładamy zbyt dużo produktu od razu, bo może zdarzyć tak, że jak nałożymy go na przykład palcem, to w miejscu, gdzie dotkniemy za pierwszym razem, będzie najwięcej produktu, więc ja moją metodę polecam, wydaje mi się, że jest to metoda, która sprawdza się bardzo dobrze. Tego produktu można używać także na ustach. Parę razy mi się zdarzyło, ale usta muszą być tutaj wypielęgnowane perfekcyjnie, ponieważ jeżeli mamy jakieś tam przesuszone miejsca, suche skórki, on też lekko usta wysusza. I w tych miejscach kolor będzie troszkę bardziej intensywny, w tych miejscach kolor zostanie na po prostu dwadzieścia cztery godziny. Raz tak mi się zdarzyło, że miałam tutaj taką suchą skórkę w tym miejscu i następnego dnia po nałożeniu, po prysznicu, po zmyciu makijażu poprzedniego dnia, cały czas widziałam, że to jest odrobina koloru cały czas, więc jest to taki produkt, który naprawdę trzyma się bardzo długo. Ja go preferuję raczej na policzki jako róż, ale kolor również wygląda ładnie na ustach, z tym, że muszą być wypielęgnowane, tak jak wspomniałam wcześniej. Teraz przejdę do tuszu do rzęs They're Real, to jest tylko wersja mini. Tutaj mamy trzy gramy produktu. To jest tusz, który po wejściu na rynek zrobił wielką furorę i on ma taką specyficzną szczoteczkę, nie wiem, na ile będzie to widoczne, ma taką, to jest szczoteczka, która jest silikonowa, lekko można ją wygiąć i na czubku ma jeszcze taką y, maczugę. Na początku byłam bardzo zadowolona z tego tuszu. Jest podobny, jeżeli chodzi o efekt, do tuszu Clump Crusher, z tym, że jeszcze ładniej rzęsy pogrubia, więc byłam zadowolona, ale minusy niestety pojawiły się po jakimś czasie, po kilku tygodniach używania, powiedzmy mniej więcej dwóch. Nabiera bardzo dużo produktu ta szczoteczka, więc trzeba ją dokładnie oczyścić przed aplikacją na rzęsy. Dlatego tusz jest bardzo gęsty, więc ma skłonności do tworzenia grudek. Z tym można sobie poradzić, dobrze stosując rzęs na przykład jeszcze czystym grzebykiem czy starą szczoteczką od innego tuszu. Więc to nie jest jakiś taki ogromny problem, ale duży problem jest taki, że niestety rozmazywał mi się na dolnej powiece. Ja z tym zazwyczaj problemu nie mam, tak mi się wydaje, nie pamiętam, kiedy miałam ostatni taki problem z jakimś innym tuszem, a tutaj po dojściu do pracy, gdzieś tam, nie wiem, poszłam do łazienki, miałam tutaj po prostu plamy takie, bo miałam przebarwienia posłoneczne pod oczami. Więc niestety Tutaj byłam zadowolona na początku, ale raczej nie kupię tego tuszu, nie kupię pełnej wersji. Zostanę przy moim tuszu Clump Crusher. I tutaj znowu sprawdza się moje, moja formuła, że tusze drogeryjne, za które płacimy jakiś tam ułamek ceny tuszu wysokopółkowego, są o wiele lepsze i sprawdzają się na rzęsach o wiele, wiele lepiej. Kolejny produkt jest to znowu miniaturka, to jest porefessional, baza pod makijaż. Ja już kiedyś, chyba rok temu, tą miniaturkę miałam tego produktu i wtedy wyrzuciłam ją bardzo szybko, bo wydawało mi się, że powoduje u mnie reakcję alergiczną. Jak nałożyłam ją tutaj mniej więcej na policzki, to potem miałam te takie czerwone placki. Nie jakieś takie bardzo um, trudne do pozbycia się, ale widziałam, że jednak ten efekt taki nie, niefajny był na mojej twarzy. I więc dlatego wahałam się, czy, czy mam ją próbować w ogóle jeszcze raz, czy dać jej szansę. Ale postanowiłam, że tą szansę, tą szansę jej dam i jestem zadowolona, że, że tak postanowiłam, bo naprawdę jest to bardzo fajna baza pod makijaż. I wydaje mi się, że te pierwsze doświadczenia były powodowane tym, że miałam wtedy problemy generalnie z egzemą i moja twarz reagowała alergicznie na, na większość tego, co na nią nakładałam. To jest naprawdę produkt, który ładnie minimalizuje widoczność porów. Ja może nie mam ich tak dużo. Najwięcej tych porów jest widocznych właśnie w tym miejscu, więc czasami nawet nie nakładałam tego produktu na całą twarz, nakładałam go tylko właśnie w tym jakby trójkącie, odrobinę na czole, żeby trochę trwałość makijażu przedłużyć. I naprawdę podkład nałożony na tą bazę wygląda o wiele ładniej, dobrze się rozprowadza, tak jestem z niego zadowolona. Myślę, że nie kupię pełnej wersji, ponieważ ja generalnie rzadko używam baz pod makijaż, nawet w temperaturach, które mamy teraz w Sydney, rzadko mi się to zdarza, ale na pewno tą próbkę skończę i wtedy jeszcze zastanowię się, czy warto kupić pełną wersję. Pewnie nie, ale zobaczę, może zmienię zdanie w międzyczasie. I ostatni produkt jest to róż Dandelion, Dandelion, jakkolwiek go wymawiacie tą nazwę. Ja już go kiedyś miałam na początku mojej kariery, powiedzmy YouTube'owo-blogowej, byłam z niego bardzo zadowolona, więc dlatego też między innymi kupiłam ten zestaw, bo wiedziałam, że, że jest ten produkt, który w Australii kosztuje pięćdziesiąt dolarów, więc dodając dwadzieścia mam jeszcze dwa dodatkowe pełnowymiarowe produkty, dlatego się skusiłam. To jest taki um, lekko różowy odcień, już Wam pokażę. Taki bardzo delikatny, on na ciemniejszych karnacjach może się nawet nie pokazywać, na takich powiedzmy średnich do ciemniejszych odcieni skóry. Ja ponieważ nie jestem jakaś bardzo ciemna, mm, odcień skóry jest raczej w tej kategorii light, yy, także mogę go spokojnie używać i to jest taki róż, który naprawdę delikatnie, ładnie podkreśla yy, kości policzkowe, który, którym nie można przesadzić tak naprawdę, bo on jest raczej yy, jasny. Może pokażę Wam na palcu.
Nie wiem, czy w ogóle coś widzicie. Taki bardzo delikatny, różowy, dosyć powiedziałabym raczej w takiej chłodniejszej tonacji odcień, ale on ma też w sobie drobinki niewielkie, więc ładnie, ładnie skórę rozświetla, przy tym nie tworząc takiego efektu kuli dyskotekowej. To nie jest brokat, to są delikatne drobinki, które sprawiają, że skóra będzie wyglądała na bardziej promienną. Utrzymuje się na twarzy bardzo przyzwoicie przez cały dzień, nie muszę poprawiać różu, wiem, że jest cały czas, nie tworzy takiej plamy, takiego odcięcia po jakimś czasie, więc no myślę, że to jest kolejny, to jest produkt, który będę używać na pewno jeszcze przez najbliższe miesiące. Podsumowując, zestaw jest fajny, jeżeli chcecie komuś sprawić prezent świąteczny. Nie musicie też kupić całego zestawu oczywiście, bo w Polsce myślę, że to będzie cena powyżej dwustu złotych. Nie, nie zdziwiłam się, gdyby to była taka cena. Gdybym miała Wam polecić na przykład pojedyncze produkty z tego zestawu, które możecie też kupić jako prezent świąteczny, to zdecydowanie polecam rozświetlacz What'sup, bazę porefessional również, jeżeli wiecie, że osoba, której kupujecie prezent, używa tego typu produktów lub na przykład ma problem z widocznymi porami lub trwałością makijażu. Oprócz tego polecam także Dandelion i possie tint, chociaż to possie tint to jest po prostu formuła. Jeżeli wolicie inny kolor, jest do wyboru kilka kolorów z tych tintów z Benefitu. Każdy myślę, że sprawdza się, sprawdza się bardzo podobnie, także też myślę, że jest to fajny produkt. Drogi, więc może jeżeli znacie jakieś tańsze odpowiedniki, to lepiej kupić odpowiednik. Róż Dandelion również, chociaż to jest kwestia bardzo indywidualna róż, bo ja wiem, że ten róż ma raczej skrajne opinie, jest albo lubiany, albo jest po prostu wieszane są na nim, wieszane są na nim psy, więc to jest może zbyt duże ryzyko. Generalnie róże z Benefitu są, są fajne. Ten kolor być może nie będzie odpowiedni dla każdego, więc może lepiej kupić coś innego. Teraz jest ten Rockateur, jest Coralista, który też jest bardzo popularny, więc jako, jako produkt myślę, że mogę go Wam polecić. Jako odcień mi bardzo odpowiada, ale to nie znaczy, że będzie odpowiadał każdemu. I to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że taka recenzja się Wam przydała. Jeżeli używacie któregoś z tych produktów, dajcie mi znać, jak u Was się sprawdził. A ja się już z Wami na dzisiaj żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmikach.